Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście Lego Hobbit. Kolejny odcinek, kolejne przygody. Porwali nam elfów, właściwie uwięzili, także no, trzeba będzie ich jakoś wydostać. Nasze umiejętności złodziejskie na pewno się przydadzą. Um, na razie chodzimy tak na pałę.
Night Watch not have come by now?
Indeed. Surely we cannot be expected to stand guard much longer.
I fear I may succumb to sleep the moment night falls.
Stay strong. We must not stray from our duty.
Obowiązku. No ich nie będziemy zabijać. Część przy ognisku, by zmienić porę dnia. Niektóre wydarzenia mają miejsce tylko za dnia, a inne zaś to są wyłącznie nocą. What the fuck? Przy ognisku. Okej. Okay. Ciekawe, czegoś takiego jeszcze nie było. Um. Okej, proszę bardzo, zmieniałem porę dnia. Pieczemy sobie kiełbaski. Um, jest kascenka z bifurem, oczywiście. Kiełbaski, kiełbaski zapieczemy. Um, no i co, no pojawia się noc, tak, pojawia się noc. Myślałem, że będzie mechanika z pierścieniem, tak szczerze. Myślę, że też będzie mechanika z pierścieniem. Um, no ale o tym się przekonamy za chwilkę. Dobrze, także mamy noc typową. Um, o, deski nawet, spoko, zawsze się przydadzą, bo mam już ich aż sto piętnaście. No i gdzie oni są? Aha, poszli serio sobie spać chyba. Sad z banuszki. X D. To nie jeśli strażnicy. Nie wiem, <laughs> jedynych więźniów pewnie mają. <clears throat> W sensie tych... No, nie piratów, <laughs> boże, krasnoludów. Ym, w całym królestwie i mieli ich pilnować, a nie udało im się. Trochę śmiesznie. Ale to nie mój problem. Dobra, idziemy. Ja już wszystko lewam, wszystko, niczego nie niszczę. Nie chce mi się po prostu. Tauriel? Siema.
I can see you're no stranger to combat. Are you aware that wearing a pair of Mithril Bandit gloves will double the loot dropped by your enemies? I would quite like a pair myself. I can offer you something to help you locate minikits if you'd forge one for me.
No dobra, czyli mini quest mam taki, mithryle przedmioty.
Whatever. Dobra, nieważne. Olewamy to. Po prostu misja poboczna. Czy wszyscy serio poszli? Gdzie ja poszedłem? Czy wszyscy serio poszli spać? Um, gdzie ja... Jezus, boję się tu też skakać, żeby nie umrzeć jak debil ostatni. Dobra, no jesteśmy tutaj w tym miejscu, gdzie powinniśmy być.
Infiltrating the halls of the elves is a risky business, but Bilbo was left with no choice. He would need all of his newfound courage to rescue his companions from Thranduil and the elves.
No dobra. Mm, szczury. No to będzie wiadomo, ucieczka z tymi beczkami. Mm, bardzo słynna. No dobra, no na razie nic się jeszcze nie wydarzyło tego specjalnego. Co by, mm, wiecie, było godne uwagi. Ale także, no cóż, po prostu czekamy. Cutscenka się jeszcze ładuje. Mm. Zastanawiam się w sumie, ile z tej serii nakręcimy odcinków. Kurczę, coś długo się taka scenka ładuje. Wydaje mi się, że to będzie jedna z dłuższych serii tak w ogóle, a jesteśmy tak naprawdę na początku. Zresztą w sumie, no nie wiem, tak naprawdę już trochę przeszliśmy, nie? Bo było z tymi pająkami. Te bitwy mogą być długie, kurczę, jeżeli to jest seria na podstawie filmu. No właśnie, to jest na podstawie filmu, kurczę, wszystko robione, to widać, no. Aha, czyli jednak nie tylko te krasnoludy.
We're never going to reach the mountain, are we?
Co nie, co nie dotrzemy? No, X D.
There are guards nearby.
A skąd on miał klucz, tak szczerze?
Don't believe we're in the cellars.
Dziwne, tak szczerze dziwne. Myślałem, że... Myślałem, że... Um... X D. Myślałem, że wiecie, że jakoś będzie mechanika, żeby tego... Żeby, no, ten klucz jakoś wyrwać, nie? Co teraz, panie Bofurze? Już, za chwileczkę. Trzeba to poniszczyć tym razem. Trzy beczki, no tak, bo brakło tych beczek oczywiście. No, myślę, że trzeba będzie zbudować. Jakieś zapasowe, kto to wie.
Co jest? Aha. Ale to nie jest beczka. Znowu... Oj, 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 ale ścięło gierkę. A nie. Palić. Dobra. No i co? Boże, Bilbo. Nie wiem, nie wiem po co mi to. Nie, wyjdź z tego, Bilbo. <laughs> Fajny mechanika. Pyk. Dobra, właź. Jeden. Jezu, jak on łeb tam włożył. Holy shit, widzieliście jak on łeb włożył? Ech, dobra. Tutaj nic się nie może wydarzyć. Poniszczymy jeszcze jakieś badziewie. Tu w ogóle coś jest. Hmm. Dobra, Gloin. Hmm. Okej, to Bilbo musi wszystko chyba sam zrobić. Dobra, na razie, na razie Bilbo wszystko niszczy. Jakiś warsztat budujemy. Znowu, proszę bardzo. Co tym razem? Coś trzeba będzie zrobić. Deski mam, linę mam, silniczek mam, dobra. Teraz tego tyle, że to jest tak proste. Ech, co budujemy? Dobra, pyk. Pyk. Dobra. E, łuk, dobra. Głowa, pyk. Hełm, pyk. Dobra. Dalej, dalej, dalej. Takie coś. Włócznia. Nie tutaj, czyli to. I miecz. A i widzicie, jak nie trafi się, to jednak trochę odejmuje tych pieniążków. Bo wszystko zrobiłem w miarę szybko, ale przez to, że nie trafiłem w jednym, to dostałem tylko czternaście tysięcy. No ale dobra. Tak spoko. Bilbo w ogóle ma strzelać, nie? Coś niesamowitego. No ale dobra. O, jeszcze za wcześnie. Już nie. Nie, dobrze. Myślałem, że to wiecie, że to będzie... Żeby teraz już to było. Dobra, mam beczkę.
Także super. Nie wiem w ogóle, jak on to serio wchodzi w tą beczkę. Patrzcie. <laughs> Znowu. Co do cipy. No i tu ostatnia. Ale nie mam dla siebie jeszcze, ty. Geniuszu. Dobra. No a dla niego? <laughs> I pyk. A co z nim? No jest przypał. Albo i nie? No uciekli tak czy siak. Eee, Legolas.
Close the gate!
No nie. Zamknęli nam bramę. Nie. O nie. Orki. Znaczy nie, Boże. Ko- tak. O o. No jest przypał. Dobra. Gołymi łapami. Serio mają mnie w dupie? Nie fajnie. Kurde, tych rycerzyków muszę więcej zabić. Dobra, myk. Dobra, te to są słabiaki. No, dawaj bigom. Myk rozwalony. Jak, jak Pudzian Najmana. Tak jest. Jeszcze jest więcej. O, lipka.
Gołymi łapami, tak jest. Co jest? O, masz ci los. Zabierz. Nie, nie swojego! Boże, Fili. Bum, rozwalony, dobra. Daj mi łuk, daj mi łuk, dawaj łuk. Co jest? Dawaj łuk, dawaj łuk, dawaj łuk. Dobra, naura. Dobra, myk. Niszczymy. Pyk, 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 dawaj, dawaj. Dobra, super. Mm. What's next? Dobra, myk. Wciągamy w dół. I się spuszczamy, spadamy. Ucieczka. Kili, fili. O, o, przypał. Przypał. Został w dupę. Myk, myk. Poniszczyli. A my uciekliśmy. Albo i nie. O nie. Dobra, jesteśmy... Boże, kim jesteśmy?
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Won mnie stąd. Natychmiast. Super. Tak to się robi. Kurde, woda przyspiesza chyba. Znowu odwalina. Odwalić się ode mnie. Pyk! Zabity znowu. Won! Dobra, mam wrażenie, że pływamy w kółko. Znowu! Dobra. No i dobra, przy niepokonany. No, czy możemy już uciec? A, bo tam na górze jest licznik, ile musimy zabić. No to by był ostatni. Dobra, czy się wreszcie wydostaniemy stąd? Dzięki. Fajnie by było. Mieczykiem. Poważnie to poważnie ściął to drzewo. Hmm, no niedobrze. No może i dobrze. O kurde, co to się wydarzyło? O człowieku. M V P. Co chłop robi? One man army. Papa. O kurde! Bambur, co robi? Jak Garen w lolu. Kręci jak Garen. O kurde. <laughs> Jaka to jest maszyna niszczycielska. Patrzcie, jak to się kręci. Jo pierdolę. Co chłop robi zniszczenie? Ja pierdzielę. Myk. No, halo. No. Jeszcze rozwali. Jo. Zajebiste. Dobra. Ciekamy. Dalej nas gonią. No. Pijcie ich. Czemu jesteście na nas? Czy nam pomagają? Poniekąd tak. Dobra. Boże, mam zabić tylu. Jak mam to niby zrobić? No jak ta szmaciura mi wszystko zgarnia, no.
Legolas, strzelam. No nie zabieraj mi! Dobra, jeszcze dziesięć. Dobra, ale ich wyczyszczamy w ogóle. <clears throat> W ogóle jaki zajebisty celownik wokół Legolasa, nie? I myk ostatni. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Pokonani. <laughs> X D. Myk, headshot. Przeżył?
Poison's in his blood. He'll be choking on it soon.
O nie, Fili czy tam Kili, nie pamiętam.
Talia.
It is not our fight.
It is our fight. When did we let evil become stronger than us?
<laughs> Pięknie. No dobra, co zobaczymy, co będzie dalej. Motyw miłości. No widać, że jest inspirowany na filmie. O, i koniec. Ścieżka z królewskich lochów. Pięknie. Beczki jakieś tam. Bambur w beczce. Bambur w beczce to jest totalny kozak. Niszczyciel totalny. E, który by zniszczył wszystkich. Powiem tyle. To jest naprawdę pierdzielony monster. Tylko że gra się zacięła oczywiście. No jak nie, no jak mnie wywali. Dobra. Bambur w beczce. Pomińmy. Pomińmy. Mini zestaw, oczywiście mapa. Dwa nowe miejsca, fantastycznie. Eee, kontynuuję tryb fabularny, tak, bo zobaczymy, co będzie dalej.
I think we've outrun the orcs.
No orkom tak. O, X D. O kurde. Do brzegu. No dobra, dotarliśmy do brzegu. Co tam Dory? Chyba, czy tam Glory, nie pamiętam, Jezus. Tych kilku pamiętam, ale... Co jest? Kto to jest? O kurde, dobry jest.
Do it again, and you're...
Bard.
Excuse me, but um, you're from Lake Town.
That barge over there, it wouldn't be available for hire by any chance.
We need food, supplies, weapons. Can you help us?
No one enters Lake Town but by leave of the master.
I'll wager there are ways to enter that town unseen.
Aye. But for that, you would need a smuggler.
For which we would pay double.
<laughs> Dobra, ale, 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 ale. Ech, tą przemyt, tą przemytnikość zobaczymy później. Dlatego, że póki co robimy quick save'a, a ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on się podobał. Widzimy się już niedługo w najbliższym odcinku z oczywiście a Lego Hobbit. Trzymajcie się, na razie, pa, pa. Cześć.